Rodzaj zawilec obejmuje trzy gatunki oraz mieszańce uprawiane w ogrodach. Zawilec gajowy to bylina będąca składnikiem runa leśnego w lasach liściastych. Rośnie w większych skupiskach. Należy do roślin trujących. Osiąga wysokość około 20 cm. Zakwita masowo w kwietniu jeszcze przed rozwinięciem się liści na drzewach. Zapylenia dokonują głównie pszczoły, a także inne owady. Kwiaty wyrastają pojedynczo na szczycie pędu. Mają kolor biały. Natomiast kwiaty w kolorze żółtym posiada inny gatunek zawilca, zawilec żółty. Co ciekawe, kwiaty zamykają się wieczorem i podczas złej pogody. Pąki kwiatowe aż do rozkwitnięcia zwisają w dół, a prostują się, gdy kwiat zakwita. Kwiaty nie mają miodników i nie wydzielają nektaru. Natomiast posiadają dużo pręcików, dzięki czemu dostarczają pszczołom sporo pyłku. W tym wypadku udało się sfilmować kwiaty zawilca, gdy odwiedzały je pszczoły miodne oraz różne gatunki pszczół samotnic. Na ich nogach widoczne były duże obnóża z białego pyłku. Zawilce są także uprawiane w ogrodach. Odmiany ogrodowe mają kwiaty o innych barwach niż biała, są też odmiany o kwiatach pełnych. Niestety kwiaty pełne nie dostarczają pszczołom pyłku.